Dzień dobry, Adam Małysz, oficjalnie prezesem Polskiego Związku Narciarskiego i o tym dziś powiemy, ale wcześniej o pogodzie, która idzie w parze z wakacyjnym kalendarzem i pokazuje się z jak najlepszej strony. Sobota, 25 czerwca, zaczynamy Teleexpress. Lepszej pogody na pierwszy dzień wakacji nie można było sobie wymarzyć. W przeważającej części kraju jest gorąco, słonecznie, po prostu można cieszyć się latem w górach czy nad morzem. W polityce nie ma wakacji. Jarosław Kaczyński do końca roku planuje odwiedzić każdy z niedawno utworzonych 94 okręgów partyjnych. Zaczął od Kujawsko-Pomorskiego. 30 lat temu powstała Solidarność Walcząca, antykomunistyczna organizacja dążąca do całkowitego odsunięcia komunistów od władzy. Dziś w Muzeum Więźniów Represjonowanych w PRL i Żołnierzy Wyklętych odbyły się uroczystości. Informacje z zagranicy zaczynamy od tych zza oceanu. Amerykański Sąd Najwyższy unieważnił federalne prawo do aborcji. Od tej pory kwestia przerywania ciąży będzie regulowana przez poszczególne stany. A w kraju ważny dzień dla mieszkańców Łodzi i okolic. Do użytku oddano fragment zachodniej obwodnicy miasta po wielu latach. Wróciło także weekendowe połączenie kolejowe do Spały. Za chwilę pokażemy skrzydlatego kopciuszka, który właśnie wraca do domu, czyli do natury, a wcześniej inne tematy, oto ich skrót. W tym biegu to dopiero trzeba było trzymać fason. Przydało się też służbowe ubranie, a w ręku taca z obciążeniem. Do Wisły powrócił bieg kelnerów. Teraz Podkarpacie. W Muzeum Zamku w Łańcucie otwarto Centrum Edukacji Tradycji imienia Jana Potockiego. Turyści mogą zobaczyć, jak wyglądało dawne życie polskiej arystokracji. Kiedyś jego receptą na oszałamiający sukces były dwa równe skoki. Wkrótce dowiemy się, jak poradzi sobie na eksponowanym stanowisku. Nowym prezesem Polskiego Związku Narciarskiego został jeden z najwybitniejszych skoczków wszechczasów, Adam Małysz. Pora na muzykę i przegląd list przebojów oraz piosenkę, która może stać się hitem tegorocznych wakacji. Szczegóły Marek Sierocki. Teraz różane różności i znów Podkarpacie bogate, które o tej porze roku wygląda kwitnąco, zwłaszcza miejscowość Róża. Próżno szukać drugiej takiej, proszę bardzo. Na koniec inny kwiatek, ostrzeżenie z pewnego basenu, proszę bardzo. Uwaga, zachowaj ostrożność przy wylocie z jeżalni. A w tym przypadku to pal 6 ortografię, bo faktycznie trzeba uważać nie tylko przy wylocie z jeżalni, ale i zjeżdżając i w ogóle w wodzie, każdej, zwłaszcza w taki upał. Jutro Krzysztof Ziemiec. Za chwilę Teleexpress Ekstra. Do widzenia.